O, tam jest kolejny. To tamten był solo.
O, się kitra.
Nie, niech zacznie ich atakować. Wyjdę na trzeciego. No bij, co się chowasz? Nie bądź mną. No bij go. Jezu. O nie. Cicho mnie.
Zauważył tamtych.
Dobrze. Szybko poszło. Niech pode mnie przyjdzie, tylko z pompy zabije. Jezu, nie mam broni żadnej, z pistoletu tylko nie zabije.
No to teoretycznie możesz go przywołać.
Co on zrobił właśnie? To nie jest jego kolega? Halo, internet im odcięło?
<laughs>
Co oni robią? Powiesz mi, co się właśnie wydarzyło?
Klipuję to.
Co to jest?